Szanowni Państwo, w sporcie jak w polityce też trzeba patrzeć na to, co się da osiągnąć poprzez pracę zespołową, poprzez wspólne działania. Działania rządu i działania samorządu muszą iść w ręka w rękę, żeby zabezpieczyć, zapewnić, ułatwić jak najlepszą jakość życia w różnych zakątkach Polski. Jestem tutaj w Pszczewie u pana wójta i mam ogromną przyjemność powiedzieć o jednej z inwestycji, która tutaj zostały otwarte, a myślę, że pan wójt powie o innych jeszcze pozostałych, bo jak zapytałem jego, jakie tutaj są inwestycje przeprowadzone z udziałem środków rządowych, to pan wójt się zamyślił i powiedział: mnóstwo. Tak było. W związku z tym niech opowiada o tych innych inwestycjach. A ja się cieszę, że tutaj w gminnym klubie piłkarskim, gdzie chłopcy mogą tutaj grać w piłkę, dzięki środkom rządowym mogliśmy wybudować nowoczesne zaplecze sportowe, szatnię, która jest na pewno bardzo potrzebna, żeby po prostu w jak najlepszym standardzie można było trenować piłkę, można było szukać nowych talentów, ale także wyciągać dzieciaki sprzed komputerów, smartfonów, bo to jest przecież też dzisiaj bardzo, bardzo ważne. Szanowni Państwo, wiemy doskonale, że małe gminy, małe kluby sportowe są często podglebiem wielkich sportowych osiągnięć przyszłości. Przecież gdzieś ktoś zawsze musi zacząć i w takich gminach jak Pszczew tutaj to również nasze działania doprowadzają do tego, że dzieci, młodzież będą mogły w lepszych warunkach uprawiać sport, grać w piłkę. Cieszę się też, że dla OSP Silna, dla Ochotniczej Straży Pożarnej przekazujemy tutaj nowoczesny wóz strażacki, jeden z 675, które trafią do Ochotniczych Straży Pożarnych w całej Polsce. To bardzo ważne. Dziś podczas spotkania w Gorzowie pan wojewoda Dajczak, który tutaj jest ze mną, pięknie pokazał tę różnicę, jak wyglądały inwestycje w drogi w czasach naszych poprzedników i przeciwników politycznych, a jak wyglądają dzisiaj inwestycje drogi. Ile tych wozów strażackich było dla województwa lubuskiego w czasach naszych poprzedników, tam doliczyłem chyba 18 czy coś koło tego. To my, szanowni państwo, czasami w jednym roku przekazujemy dla OSP, kupujemy ze środków budżetowych i przekazujemy więcej wozów strażackich albo porównywalną ilość. I to jest nasza polityka. W całej Polsce, jak grzyby po deszczu, wyrastają te tablice z biało-czerwoną flagą, z godłem Polski, Informujące o tym, co jest zrobione albo co jest akurat w trakcie tworzenia. Nowa droga, szpital, remont, modernizacja szkoły, termomodernizacja bardzo często, nowe remizy, remonty tych remiz, instytucje kultury, boiska, zaplecza sportowe, przejścia dla pieszych, ronda. Szanowni Państwo, dziesiątki, jeśli nie setki najróżniejszych tytułów, które realizujemy w całej Polsce. A te tablice niech świadczą o tej wielkiej różnicy pomiędzy nami a naszymi poprzednikami, których inwestycje lokalne to no, tyle, co kot napłakał. Spuśćmy zasłonę milczenia. Cieszę się, Szanowni Państwo, że tutaj w Pszczewie mamy kolejny dowód na to, jak współpraca pomiędzy rządem i samorządem przyczynia się do poprawy jakości życia, perspektyw życia, do tworzenia nowych miejsc pracy w gminach, powiatach rozsianych po całej Polsce. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Dziękujemy państwu serdecznie. Poproszę o zabranie głosu pana wójta Józefa Piotrowskiego, wójt gminy Pszczew.
Panie premierze, panie wojewodo, panie europoseł, zaproszeni goście. Jesteśmy rzeczywiście dzisiaj na boisku piłkarskim GKP w Pszczewie. Widzimy bardzo ładną szatnię. Szatnia kosztowała około 900 tysięcy złotych, gdzie 750 tysięcy to źródła pozyskane z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Także, proszę Państwa, to jest około 80% dofinansowania. Tuż za płotem, powiem kolokwialnie, toczy się fantastyczna dla gminy inwestycja, mianowicie zbroimy nasze działki budowlane po to, żeby tak naprawdę dać możliwość młodym ludziom zakupu takich działek, osiedlania się. Kolejną ważną inwestycją dla nas to jest oczywiście budowa budynku wielorodzinnego. Taki budynek został niedawno odebrany i 12 rodzin z naszej gminy po prostu tam mieszka. Tam też procent dofinansowania 80% i kwotą ponad 3 milionów złotych. Oczywiście realizują się inne inwestycje. Pan premier powiedział o zakupie, przekazaniu samochodu pożarniczego. Ja powiem więcej, w tej kadencji to są dwa samochody średnie pożarnicze. Jest to po prostu rewelacyjna dla nas sprawa. Budujemy z funduszów rządowych, z Polskiego Ładu również bardzo dobrą rzecz zmniejszającą koszty funkcjonowania, mianowicie fotowoltaikę na budynkach użyteczności publicznej za około 1 milion złotych. Miejsca niedoświetlone to jest kolejny 1 milion złotych i 7 nowych linii oświetleniowych budowanych na terenie gminy Pszczew. Pszczew zyska za chwileczkę, bo rozpoczęła się budowa promenady, również z rządowych funduszy z kwotą 2,5 miliona złotych. Powiem tak, mógłbym wymieniać, wymieniać, wymieniać. Ja policzyłem sobie, to jest w ciągu tych 3 lat 20 milionów i 16 inwestycji. Naprawdę bardzo dużo. Bez tych środków, szanowni państwo, tych inwestycji byłoby, ale tylko 1/5, około 20%, czyli proszę państwa, to jest wartość dodana. Jeszcze jedno powiem, bo to jest bardzo ważne, ja z kolegami samorządowcami często o tym rozmawiam, prostota tych wniosków, czyli krótko mówiąc elektronizacja, co zrobił Bank Gospodarstwa Krajowego w sposób perfekcyjny. Naprawdę ułatwia to zadanie samorządowcom, pracownikom naszym. Prostota wnioskowania, prostota rozliczania się. Oby tak dalej, panie premierze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. Szanowni państwo, teraz jest czas, w którym można zadać pytanie. Proponuję po jednym pytaniu od redakcji. Proszę podejść, przedstawić się.
Dzień dobry, panie premierze. Wojtek Gaweł, Telewizja Polsat. Mam pytanie o efekty. Jak pan ocenia wczorajsze rozmowy z wiceszefem Komisji Europejskiej i na jakich postulatach Polsce zależy najbardziej, jeśli chodzi o wznowienie tych rozmów? I tak jakby doprecyzowując jeszcze, czy pan się nie obawia, że inne branże poza rolnikami mogą też mieć podobne kłopoty? Chodzi tutaj na przykład o branżę owocową, która już sygnalizuje problemy, że po prostu magazyny są pełne mrożonek. Dziękuję.
Tak jest, szanowni państwo, jestem w kontakcie z panią przewodniczącą Ursulą von der Leyen, z kierownictwem Komisji Europejskiej. Wczoraj rozmawiałem z wiceprzewodniczącym Valdisem Dombrovskisem, który zajmuje się tematyką handlu i przepływu towarów. Bardzo dokładnie opowiedziałem im o naszych problemach, o problemach polskich rolników, o zbyt późnej reakcji, która przyszła i konieczności działania po naszej stronie. To dlatego zablokowaliśmy granice, to dlatego dopuszczamy tylko tranzyt. To sprawa pierwsza. Po drugie, duży sukces, który myślę, że odniesiemy tutaj, wiąże się z tym, że jak wstrząsnęliśmy naszymi partnerami z Komisji Europejskiej, to wreszcie zrozumieli, że tu jest problem. Zorganizowałem list 5 premierów krajów z Europy Wschodniej, Środkowo-Wschodniej do Komisji Europejskiej. Ten list bardzo dobitnie wyjaśniał, na czym polegają problemy polskiego rolnictwa. I teraz wszystkie te problemy, które tam zostały ujęte, są krok po kroku analizowane. Wyjaśniłem naszą sytuację, powiedziałem, co musi być zrobione, abyśmy my mogli kolejne produkty również uwalniać od tych restrykcji, które zostały wprowadzone. To, co zapowiedzieliśmy na konwencji ponad tydzień temu na Kurpiach, to dokładnie jest realizowane. Dzisiaj odbieram również sygnały pozytywne z różnych środowisk rolniczych.
Pan redaktor zapytał również o inne produkty rolne i to jest niezwykle ważna sprawa. Tak, mnie niepokoi nie tylko zboże, ale także inne produkty rolne. Miejmy świadomość tego, że nie chcemy doprowadzić do zakłócenia żadnego z tych podrynków, tak to nazwijmy. W tym przypadku pan zapytał o jabłka. Najbliższe dzisiaj czasowo to owoce miękkie i kwestia owoców miękkich. I o nich również dyskutujemy z Komisją Europejską. Mrożonki, owoce miękkie, oczywiście zboża, oczywiście później jabłka, owoce twarde, także inne artykuły rolnicze. Choć pamiętajmy również, że Polska jest eksporterem i na Ukrainę, i do Unii Europejskiej, ogromnym eksporterem artykułów rolnych, a więc jest to niezwykle delikatna konstrukcja handlowo-gospodarcza, którą trzeba inaczej poukładać po to, aby polski rynek nie został zalany. Polski i nie tylko polski zresztą, te same problemy albo nawet gorsze są w Rumunii, jak słyszę, Bułgarii, na Węgrzech, w Słowacji i te problemy muszą zostać inaczej zaadresowane, w odpowiedni sposób rozwiązane. Dziękuję.
Dzień dobry, panie premierze. Aleksander Przybylski, TVN24. Poprosiłbym o komentarz do słów wiceministra w pana rządzie Janusza Kowalskiego, który, mówiąc tak bardzo eufemistycznie, nie jest zachwycony tym, co komisarz Janusz Wojciechowski robił i w wywiadzie prasowym nazwał go eurokratą i skrytykował jego działania, czy też brak działań.
Pan minister Kowalski czasami wychodzi przed szereg. Niech jeden pan minister Janusz Kowalski z drugim panem komisarzem Januszem Wojciechowskim sobie siądą i porozmawiają. Ja myślę, że szybko się dogadają.